Witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was, aby pokazać Wam, jak wykonać syrop z kwiatu czarnego bzu. Zanim podam Wam przepis, dla tych, którzy mają ochotę postawić mi kawę, link w opisie lub kod QR do zeskanowania. Będzie mi bardzo miło. To taki miły gest, że ktoś docenia to, co robię, że wspiera mój kanał. Zerwane kwiaty rozkładamy na ręczniku papierowym lub na jakiejś ściereczce i czekamy, aż nasze kwiatki opuszczą robaczki. Listę składników znajdziecie także w opisie filmu. Teraz trzeba poobcinać kwiatuszki, żeby jak najmniej było tych łodyżek. O, widać, że nie wszyscy mieszkańcy opuścili nasze kwiatki. U mnie to tak wygląda. No to trochę jest żmudna robota. Następnie kwiaty zalewamy gorącą wodą. Woda powinna mieć w granicach 80, maksymalnie 90 stopni. Jedna porcja to jest 40 baldachimów i litr wody. Przykrywamy i zostawiamy na 24 godziny. Po upływie 48 godzin przecedzam przez durszlak, odciskam porządnie jeszcze, a potem jeszcze raz przecedzam przez drobne sitko.
Teraz przygotowuję syrop. Pół litra wody, kilogram cukru. Podgrzewam, żeby się szybciej rozpuścił cukier w wodzie. Jak cukier się porządnie rozpuści, łączę ten syrop z tym wywarem z tych kwiatków. I na koniec dodaję sok z cytryny. Na taką jedną porcję to 3-4 cytryny, zależy od wielkości. Syrop właściwie już gotowy. Teraz trzeba go tylko podgrzać do jakichś 80, maks 90 stopni, żeby nie zagotować, i będziemy rozlewać do słoików. Gorący syrop przelewam do słoików. Wykorzystuję tutaj lejek i sitko bardzo drobne. Rant słoika wycieram dokładnie, pokrywkę też porządnie zakręcam i odstawiam. One mi się pozamykają. Nie pasteryzuję już więcej. I gotowe. Zrób sobie taki syrop, naprawdę warto. Zapraszam na inne przepisy na moim kanale.